Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękujemy Ci za wszystkie Twoje obietnice, jakie otrzymaliśmy w Jezusie Chrystusie. Udziel nam swego ducha, abyśmy patrząc na świadków wiary, jakim jest między innymi Abraham, otwierali się na te obietnice, które są nam dane i uczyli się wierności, ufności w Twoją moc i zbawcze działanie. Spraw to, Panie, który żyjesz i królujesz, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Matko uczniów Chrystusa, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witam Was. Do tej pory omówiliśmy już sporo psalmów. Na dzisiaj zostały nam jeszcze 4 psalmy, które będą takim zamknięciem naszych tych spotkań ze Słowem Bożym na temat nadziei, ale w świetle tekstów Starego Testamentu. Pierwszy psalm, który omówimy, można sobie otworzyć, jak macie Biblię. Chodzi o psalm 130. 130. Ze względu na swoją treść, on jest krótkim psalmem, ale ze względu na swoją treść, on jest zdaniem komentatorów jednym z najpiękniejszych utworów o nadziei w Starym Testamencie. Popatrzmy do tego tekstu, ja go przeczytam w całości, on jest krótki, a potem staram się pokazać ten motyw nadziei w tym psalmie. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. O Panie, wysłuchaj głosu mego, nakłoń swoich uszu ku głośnemu błaganiu mojemu. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci służono z bojaźnią. W Panu pokładam nadzieję. Nadzieję żywi moja dusza, czeka na Twe słowo. Dusza moja oczekuje Pana, bardziej niż strażnicy świtu. Niech Izrael wygląda Pana, u Pana bowiem jest łaska i w obfitości u Niego odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Przepiękny psalm. Rozpoczyna go, jak zauważyliśmy, błagalne wołanie psalmisty. On skieruje to wołanie do Boga i zauważmy, z głębokości woła. Ta głębokość, o której tutaj jest mowa, to prawdopodobnie symboliczny sposób wyrażenia swej trudnej sytuacji życiowej, życia bez Boga, można powiedzieć, bez świadomej, życiodajnej relacji z Nim. Nie bez Boga, bo Bóg jest, ale chodzi o tę relację Jego osobistą z Bogiem, z głębokości woła. Czyli ta głębokość to jest ta sytuacja bycia jakby bez Boga, bez życiodajnej z Nim relacji. I w tej sytuacji co pozostaje człowiekowi, jeżeli znajduje się w takiej sytuacji? Pozostaje wołać.
Wołam do Ciebie, wołam z głębokości. Czyli chodzi o modlitwę błagalną i oczywiście ta modlitwa błagalna, ona jest tutaj wyrażona w wersecie drugim. Panie, wysłuchaj głosu mego. To jest modlitwa błagalna prośby. On błaga, ale też i równocześnie prosi. Wysłuchaj mego głosu, nakłoń swoich uszu ku głośnemu błaganiu mojemu. Proszę, błaga, a równocześnie prosi o wysłuchanie. Psalmista nie określa bliżej, o jakie grzechy chodzi. Czyli nie spowiada się przed czytelnikami, z głębokości tylko woła, błaga o wysłuchanie Pana Boga, nie mówi bliżej, jaka jest jego ta konkretna sytuacja. Ale jego grzechy oddalają go od Boga. Dlatego w wersecie trzecim mamy takie retoryczne pytanie psalmisty. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, także i o jego grzechach, Panie, któż się ostoi, jeżeli zachowasz pamięć o grzechach? Ma przekonanie o swej grzesznej kondycji, która dotyczy nie tylko jego, bo tutaj jest ogólne pytanie takie, jeśli zachować pamięć o grzechach, nie tylko moich, ale innych ludzi, kto się ostoi przed tobą? Czyli świadomość grzesznej kondycji wszystkich ludzi, do których on się także zalicza, ponieważ z tego stanu nikt nie jest w stanie się sam uwolnić od swoich grzechów. Psalmista z nadzieją wyznaje, że to właśnie w Bogu jest nadzieja. I to jest werset czwarty, tutaj początek tego wersetu, ale Ty udzielasz przebaczenia. Czyli choć jestem grzeszny, grzech jest jakby powiedzmy częścią mego życia, jeżeli byś pamiętał o tych moich grzechach, to się nie ostoję przed Tobą, ale Ty udzielasz przebaczenia. Wyznaje ten psalmista, że do istoty Boga należy udzielać ludziom przebaczenia. I to dzięki właśnie temu przebaczeniu, co jest możliwe? Możliwe jest pojednanie człowieka z Bogiem. O tym pojednaniu mówi ta druga część tego wersetu czwartego, aby ci służono z bojaźnią. Czyli Bóg oczywiście jest tym, który przebacza, odpuszcza grzechy, uwalnia, usprawiedliwia. Po co? Aby mu służono ze czcią, z bojaźnią. Co to jest ta bojaźń Boża? Nie lęk, strach, tylko jest to postawa uległości, wdzięczności. Bojaźń my często rozumiemy przez lęk, strach, uciekamy przed Bogiem. Nie. Bóg, owszem, za grzechy karze, jak człowiek się nie chce nawracać, to prawda, ale Bóg jest miłosierny, łaskawy, więc On chce, żeby człowiek z uległością zwrócił się do Niego o pomoc i chętnie przebacza. To jest ten werset czwarty, aby ci służono z bojaźnią. Zauważmy, służyć w sensie nie niewolnika, Bo niewolnik służy z bojaźnią, bo jak nie, to dostanie baty. Natomiast człowiek wierzący w Boga prawdziwie, no to służy Panu Bogu jak? Z uległością, z wdzięcznością Bogu, bo uzyskał przebaczenie i dlatego teraz ma siłę wewnętrzną do tego, żeby oddawać Bogu cześć, żeby służyć Panu Bogu. Po tych ogólnych stwierdzeniach psalmista koncentruje się bardziej teraz na sobie, choć mówi na początku, że z głębokości woła. Ma świadomość swoich słabości, ale teraz w wersecie 5 koncentruje się na sobie i świadczy o tym dwukrotne użycie tutaj takiego wyrażenia moja dusza. To są wersety 5 i 6. W Panu pokładam nadzieję. Nadzieję żywi moja dusza. Czeka na Twe słowo. Dusza moja oczekuje Pana. Proszę, przepiękne określenie tej postawy tego psalmisty, który całkowicie swoją nadzieję pokłada w Bogu, w Jego słowie. Tutaj mamy też to określenie słowo. Nadzieję żywi moja dusza, czeka na Twe słowo. Nadzieja jest zawsze jakimś oczekiwaniem. Bóg odpowiada, dając jakieś słowo, jakieś natchnienie, jakieś pouczenie, prawda? To jest właśnie ta postawa człowieka otwartego na Boga. Trwając w tej postawie, modlący się oczekuje na co? Mamy nieco dalej. Dusza moja oczekuje Pana bardziej niż strażnicy świtu. Świtu. To jest właśnie ta postawa wytrwałego oczekiwania. Strażnicy też oczekują świtu, no bo stróżują przez noc, a noc się dłuży. Strażnicy też czekając na świt, bo wiadomo, w nocy stróżować to nie jest takie proste. Psalmista, dusza moja oczekuje Ciebie, Panie, bardziej niż strażnicy poranku. Oni bardzo oczekują poranka, ale on mówi, modli się, że ja jeszcze bardziej od tych strażników czekam na Ciebie. Czyli wytrwałe, wytrwałe oczekiwanie na Bożą łaskę. I to mobilizuje go do czego? Do zawierzenia Panu Bogu. W oczekiwaniu na Jego zbawczą interwencję, bo kto czeka, otwiera się na Boga, doczeka się interwencji. A jakiej? A to już problem Pana Boga, bo czasem my narzucamy scenariusz Panu Bogu i chcemy, żeby On tak nam odpowiedział, tak zareagował. On zareaguje, no ale <laughs> niekoniecznie tak, jak my sobie to życzymy czy wyobrażamy, prawda? I na końcu psalmu ponownie wraca prawda o zbawczym działaniu Boga. Ona jest tutaj ujęta troszkę inaczej, w sensie takim bardziej ogólnym, jako zachęta, niech Izrael wygląda Boga, wyglądać Boga, jak gościa, jak tego, który nadchodzi. Stąd to oczekiwanie wcześniej. Czekam, bardziej niż strażnicy. Wyglądaj, Izraelu, Pana. U Boga, u Pana jest bowiem łaska. O proszę.
Co to jest ta łaska? Łaska <laughs> no, to nie jest jakaś, powiedzmy, rzecz, która można by materialnie może do końca ująć. Łaska to jest jakaś życzliwość Boga, jakiś dar Boży, prawda? Darmodany. Pan Bóg nie chce niczego, On jest łaskawy, miłosierny. Po co to jest ta łaska potrzebna? Żebyśmy doświadczyli odkupienia. Odkupienie, czyli to jest działanie Boga, które wyzwala człowieka z niewoli grzechu. Odkupić kogoś, niewolnika się odkupuje. Był w niewoli, no i wykupili go. Jest wolny. My jako grzesznicy jesteśmy też niewolnikami i Pan Bóg nas jakby obdarowuje wolnością pełną, prawda? Wyzwala nas z niewoli grzechu. Dzięki temu, co się dokonuje? Pojednanie z Bogiem, powrót do miłości Boga. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Nie ma grzechów, żeby nie mogły być odkupione, odpuszczone. No w Jezusie oczywiście potem jest problem, to już teologia dopowiada, bo jeżeli ktoś na przykład otrzymuje rozgrzeszenie, nawet przed śmiercią zbrodniarz otrzymuje rozgrzeszenie, ale potem w czyśćcu będzie musiał jednak jeszcze dojrzewać do tego, żeby wejść do już obcowania z Bogiem, prawda? To jest już kwestia, powiedzmy, teologii. Ale u Boga nie ma takich grzechów, żeby nie odpuścił. Ze wszystkich grzechów odpuszcza Bóg. To jest właśnie ten przepiękny psalm o nadziei. Ten termin tutaj się pojawia kilkakrotnie. Nadzieja w Bogu. Człowiek jest grzeszny, zawsze może z tego stanu wyjść. Jeżeli ufa, jeżeli oczekuje Boga, otwiera się na Jego łaskę, nie może tracić nadziei, że ten grzech nieodpuszczony, że już jestem potępiony. Wszystko jest do naprawienia. I to jest ten psalm pierwszy. Psalm drugi to jest 131. Wy popatrzcie do tego tekstu. Panie, moje serce nie jest wyniosłe, oczy moje nie patrzą z góry, nie gonię za tym, co wielkie, albo co przerasta moje siły. Przeciwnie, zaprowadziłem ład i spokój w mojej duszy, jak niemowlę u swej matki, jak niemowlę, tak we mnie jest moja dusza. Izraelu, pokładaj w Panu nadzieję teraz i aż na wieki. Na końcu pojawia się to słowo właśnie nadzieja. Nazywają go pieśń ufności, czyli pieśń nadziei, ufności, pokładanej w Bogu. Tutaj ten termin nadzieja, ufność pojawia się na końcu. Izraelu, do wszystkich jest apel. Pokładaj nadzieję w Panu. W Panu pokładaj nadzieję.
Wpierw psalmista jednak wypowiada się na temat swego duchowego stanu. I to jest właśnie werset pierwszy. Jaki ten stan jest jego duchowy? No nie jest taki jak w poprzednim psalmie, bo w tamtym psalmie mieliśmy rzeczywistość zła, grzechu, z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Tutaj no nie mamy tej sytuacji, mamy odwrotną może sytuację. Mianowicie ten modlący się jest świadomy czego? Swej pokory. Czyli daleka jest mu co? Wyniosłość, pycha. Bo mówi tak, serce moje nie jest wyniosłe, oczy moje nie patrzą z góry. Czasami ktoś z góry patrzy na drugiego, chociaż jest niższy wzrostem, ale z góry patrzy na drugiego. Oczy moje nie patrzą z góry, nie gonię za tym, co wielkie, co przerasta moje siły. Patrzcie, pokora, ocenianie rzeczywistości, no taka jaka jest, nie patrzenie z góry na innych, nie przecenianie swoich możliwości, nie gonienie, gonitwa za jakimiś ziemskimi tylko wielkościami. Marność nad marnościami, powie Kohelet, prawda? Pozostając przy tym temacie swej pokory, psalmista wyznaje, że doszedł do takiej postawy dzięki czemu? Właśnie to jest ciekawa droga do takiej postawy, żeby nie być wyniosłym, pysznym, gonić za wielkościami, za potęgami takimi, pokazywać swoją władzę, swoją moc, siłę. W jaki sposób on doszedł do tej pokory? Mówi tak, że on zaprowadził ład i spokój w swojej duszy. Ład i spokój w swojej duszy zaprowadzić. Bardzo ciekawe określenie, prawda? No to każda spowiedź nam pomaga taki ład zaprowadzić. Jeżeli ktoś w ogóle myśli o swoim życiu i chce kontrolować to, co robi, mówi, czyni i tak dalej, prawda? Czyli wprowadzanie ładu, spokoju, uciszenia. I ten swój stan duchowy przyrównuje do stanu niemowlęcia. Niemowlę trzyma się mamy, ojca, matki, prawda? I on mówi, że jak niemowlę u swej matki się czuje, czyli jest spokojny, bo wprowadził w swoje życie ład, spokój, niczego się nie lęka. Nie. Jak niemowlę, tak we mnie jest moja dusza, tak we mnie moja dusza. Patrzcie, bezgraniczne zaufanie niemowlęcia do matki, a on oczywiście w takiej kondycji staje przed Bogiem, przed Bogiem. I dlatego bazując na tym swoim doświadczeniu pokory, przechodzi na koniec do takiego ogólnego wezwania, czyli jego doświadczenie jest jakby takim argumentem, żeby apelować do innych, bo czasami ktoś apeluje, no a słowa nie mają pokrycia w jego życiu. Psalmista, bazując na tym swoim doświadczeniu, apeluje do Izraela, do nas, bo czytamy ten psalm dzisiaj. Izraelu, Stary Testament, więc stąd Izraelu, pokładaj w Panu nadzieję, pokładaj w Panu nadzieję. Czyli ufaj, bądź pokorny i ufaj Panu Bogu, bo On cię doprowadzi do szczęścia, do radości, do pokoju. Teraz i na wieki, czyli dziś i jutro i amen, aż do śmierci. To jest ta droga dla wszystkich wierzących. I jeszcze mamy dwa psalmy. 143 psalm. On jest troszkę dłuższy, ale z tego psalmu skoncentrujmy się może na tylko kilku jego wersetach, właściwie na dwóch, wersecie 7 i 8. Werset 7 i 8, bo one są bezpośrednio związane z nadzieją. Popatrzcie do tekstu, czytam tylko te dwa wersety. Prędko wysłuchaj mnie, Panie. Panu Bogu też można stawiać jakieś wymagania, ale jeżeli na przykład cierpimy albo bolejemy nad czymś, no to to prędko czasami rzeczywiście się nasuwa samo przez się, nie trzeba się nawet zastanawiać, prawda? Prędko wysłuchaj mnie, Panie, albowiem duch mój omdlewa. Nie ukrywaj przede mną swego oblicza, bym się nie stał podobny do tych, co schodzą do grobu. Spraw, bym rychło doznał Twojej łaski, bo w Tobie pokładam nadzieję. Oznajmij mi, jaką drogą mam kroczyć, bo wznoszę do Ciebie moją duszę. Psalm jest błagalną lamentacją, czyli jest to lamentacja, zwłaszcza ta część, która jest przed tym fragmentem, który czytałem, o tym mówi i wymownie potwierdza taki charakter tego psalmu, ten fragment właśnie, który przeczytałem, czyli te wersety 7, 8. Psalmista usilnie błaga Boga o wysłuchanie. Prędko wysłuchaj mnie, Panie. Nie mówi dlaczego prędko. Nie wiemy dokładnie znowu, co przeżywa, jakie trudności przeżywa, ale nie ulega wątpliwości, że to słowo jego wyrasta z jakiegoś doświadczenia bardzo trudnego. Może nieszczęście jakieś przeżywa, może wrogość otoczenia. I to wszystko sprawia, że duch jego słabnie, duch mój omdlewa. Jeżeli człowiek omdlewa, to słabnie, prawda? Ale tu jest powiedziane nie ciało, duch. Duch mój omdlewa. Psalmista widzi więc w tej sytuacji ratunek gdzie? W czym?
W odkryciu bliskości Boga, Jego oblicza. Dlatego mówi co? Jak nie ukrywaj przede mną swojego oblicza. Mamy znowu ciekawy, ciekawy aspekt relacji z Bogiem, bo my słuchamy Boga, słuchaj Izraelu, ale także możemy oglądać Boga, oblicze Boga. Jak to Boga można namalować? Zakaz był malowania. Natomiast chodzi tutaj o duchowego obcowania z Bogiem, oglądać Boga. Nie ukrywaj przede mną swojego oblicza. To święci doświadczali na modlitwie oblicza Bożego, błaganie. On zdaje sobie sprawę, że tracąc ducha, tracąc także życiową energię, staje się jakby martwym za życia. Martwym za życia. Żyje, ale wchodzi jakby w sferę śmierci, zwłaszcza jeżeli mamy na uwadze duchowe sprawy. Stąd on dopowiada, że bym się nie stał podobny do tych, co schodzą do grobu. Schodzą do grobu, w sensie wchodzą w sferę śmierci. Stąd prośba, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza. Prośba psalmisty o wysłuchanie, ratunek, przechodzi w prośbę o osobiste doświadczenie Bożej łaski. I tu już konkretnie psalmista wymienia, o co mu chodzi w tej prośbie błagalnej. Prosi, żeby Pan Bóg nie zakrywał przed nim oblicza. A teraz mówi konkretnie w wersecie 8, spraw, bym rychło doznał Twojej łaski. Na początku mówił, prędko wysłuchaj mnie, Panie. Tutaj w tłumaczeniu polskim jest powiedziane rychło, żebym doznał Twojej łaski, czyli jakiegoś dotknięcia zbawczego, bo łaska to jest Boży dar, który i on nas oczywiście jakoś uzdrawia, umacnia. Łaska. Chodzi o Bożą miłość, Bożą miłość. Bez tego daru psalmista ma świadomość, nie będzie w stanie ożywić swego ducha. Argumentem za tym, że to jest możliwe, że Bóg może wyjść mu naprzeciw, rychło okazać miłość, łaskę, jest to, że ufa Panu Bogu, bo w Tobie pokładam nadzieję. Czyli patrzcie, nadzieja jest argumentem wobec Boga, że On może zareagować no szybko, nagle, rychło, jeżeli ty ufasz Panu Bogu. Jeżeli ufasz, wierzysz w Jego moc zbawczą, no to On no rzeczywiście może zareagować szybko, nagle. Pokłada nadzieję w Bogu. Werset 8, tu początek. I dlatego z myślą o przyszłości, w nadziei, że Bóg zareaguje, psalmista prosi o Boży dar właściwej drogi. Oznajmij, jaką drogą mam kroczyć. W związku z tym otwiera się na Boga, ufa, że Bóg to zrobi i dlatego prosi Go już o drogę, żeby mu pokazał, jak ma żyć, co ma robić w tej swojej sytuacji. Otwiera się na Boże pouczenie.
Czyni to w ufnej modlitwie, wznosząc duszę do Boga, to jest ten 8. werset. Wznoszę do Ciebie moją duszę, ufam Tobie, wznoszę do Ciebie moją duszę, pokaż mi drogę, którą mam iść. I ostatni psalm, 146. I tutaj znowu będą trzy wersety, 3 do 6. 146 psalm. Przeczytam ten fragment. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, u którego nie ma wybawienia. Gdy tchnienie go opuści, wraca do swej ziemi, wówczas przepadają jego zamiary. Szczęśliwy, komu pomocą jest Bóg Jakuba, kto ma nadzieję w Panu Bogu swoim, który stworzył niebo i ziemię i morze ze wszystkim, co w nich istnieje. On wiary dochowuje na wieki. Przepiękny psalm. Najpierw w wersecie pierwszym i drugim, ja ich pominąłem, pierwszy, drugi, jest zachęta do oddawania Bogu chwały. On zachęca siebie, psalmista, bo mówi: chwal duszo moja. No ciało też chwali Pana. Jedno z drugim się wiąże, człowiek jest całością, prawda? W związku z tym przed Bogiem no nie tylko duszę wylewamy, ale także i poprzez, powiedzmy, gesty swego ciała okazujemy Panu Bogu, no właśnie szacunek, prawda? Chwal duszo moja Pana. Chcę chwalić Pana, jak długo będę żył. Chcę śpiewać Bogu mojemu, póki będę istniał. Proszę, dopóki będę żył, póki będę istniał. To, co chcę, chwalić Pana, śpiewać Panu Bogu, chwalić i śpiewać nawet, proszę. Śpiewać może nie na głos, ale życiem śpiewać, <laughs> no bo to śpiewać można w różny sposób, prawda? I po tej zachęcie do siebie teraz przechodzi do takiego pouczenia tych, którzy słuchają jego słów, którzy będą czytać te jego słowa. W liczbie mnogiej, nie pokładajcie ufności w książętach. Kim są ci książęta? To są, powiedzmy, ludzie bogaci, wielcy tego świata. To są ci, którzy dysponują, mają władzę, rozkazują, decydują i tak dalej, i tak dalej, prawda? Przestrzega psalmista, żeby nie pokładać ufności właśnie w takich bogatych. Ale czy tylko w bogaczach? W żadnym człowieku. W żadnym. Nawet najpotężniejszy człowiek, powiedzmy, na ziemi nie zapewni wybawienia od zła. Mamy tutaj znowu ten problem zła, cierpienia, trudności i tutaj psalmista do tego nawiązuje. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, u którego nie ma wybawienia. On ci może pomóc, ale cię nie wybawi. Ty musisz sam przeżyć to, co przeżywasz. No dobrze, jeżeli ktoś stoi przy tobie i ci pomoże. No to Bogu dzięki, bo masz anioła, który <laughs> może ci podrzucić tam coś, żebyś nie umarł dziś, tylko jutro.
Właściwie w Bogu jest po prostu tylko ocalenie. Człowiek cię nie wybawi. Nie wybawi. On ci może pomóc, tak? Ale cię nie wybawi od grzechu, od cierpienia w końcu, no bo lekarz robi co może, biedny, no ale co? On nie jest panem życia i śmierci. To wszystko należy do Boga. To jest właśnie ta przestroga bardzo ważna. Moc, chwała każdego to marność, którą w całej pełni odsłoni dopiero śmierć. I stąd nawiązanie do tego, gdy tchnienie go opuści, wraca do ziemi, przepadają jego zamiary. Koniec. I teraz przechodzi psalmista do takiego błogosławieństwa. Błogosławieństwo po grecku makaryzmy. One się zaczynają od słowa makarios albo makarioi, błogosławiony, błogosławieni, szczęśliwy czy szczęśliwy. I tu mamy szczęśliwy, komu pomocą jest Bóg Jakuba. Bóg Jakuba, czyli chodzi o Boga Izraela, Boga prawdziwego. Szczęśliwy jest ten człowiek, błogosławiony. Dlaczego? Dlatego, że ma nadzieję w Panu Bogu swoim. To werset 5. Motywem tej nadziei, wspólnym dla wszystkich, jest co? Ktoś powie, no a jak ja nie ufam Panu Bogu? No dobrze, ale masz oczy, patrzysz na świat, no to to jest argument, żeby ufać temu Stwórcy, który to stworzył. Nie musisz nawet być wierzącym nie wiadomo jakim. Tutaj ten psalmista do tego nawiązuje, który stworzył niebo i ziemię i morze ze wszystkim, co w nich istnieje. Proszę, ufać Panu Bogu. Każdy może, patrząc na świat, jak ma oczy otwarte, widzi, no to chwali Stwórcę. To jest właśnie zaufanie do Boga. Dla psalmisty ważnym argumentem jest więc złożyć nadzieję w Bogu, ale także Bogu Stwórcy, ale także na końcu dopowiada jeszcze ten jeden argument za tym, żeby ufać Panu Bogu, mianowicie Jego objawienie. On nie tylko stworzył świat, objawiając się przez dzieło stworzenia, ale poprzez słowa i czyny zbawcze. O tym opowiada Biblia, prawda? Czyli na końcu mamy potwierdzenie, On wiary dochowuje na wieki. Wiary dochowuje na wieki. Kto dochowuje wiary? Pan Bóg. A jak dochowujemy wiary komuś, Panu Bogu, ludziom? No jeżeli przyjmujemy słowo, wierzymy w to słowo, w to, co ktoś czyni, ufamy komuś. Dlaczego? No bo jest jednoznaczny, nie kłamie. Mam zaufanie do ojca, matki, no bo żyją w prawdzie. Czyli ufamy Panu Bogu nie tylko z tej racji, że nas stworzył, ale także z tej racji, że objawił siebie i jest wierny temu, co powiedział, co uczynił. To nie jest tak, że powiedział, <laughs> dziś powiedział, jutro odwołuje, bo się pomylił. On wiary dochowuje na wieki. W pełni potwierdził to Bóg, wiadomo, poprzez Jezusa Chrystusa, że jest wierny do końca, nawet kosztem życia wcielonego Syna Bożego potwierdził, że Bóg jest wierny, dotrzymuje słowa. I potem mamy w dalszym ciągu w tym psalmie mamy te przejawy tego nadprzyrodzonego objawiania się Boga, Jego słów i czynów. Mamy, czytajcie to dalej. Od wersetu 7. Daje prawo uciśnionym, daje chleb głodnym, przywraca wzrok niewidomym, podnosi pochylonych, miłuje sprawiedliwych, strzeże przychodniów, chroni sierotę i wdowę, lecz na bezdroża kieruje występnych. I kończy psalm takim pięknym, powiedzmy, wyznaniem. Pan króluje na wieki. Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Alleluja. Zakończyliśmy Alleluja. 21 marca, zapamiętajcie. Pomódlmy się. Panie, do Ciebie wznosimy nasze serca, bo ufamy Tobie, Twojemu miłosierdziu, Twojej łasce, która nas wyzwala, umacnia, wspiera. Spraw, abyśmy dzięki niej byli prawdziwie ludźmi nadziei, który żyjesz i królujesz, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na was, pozostanie na zawsze. Amen. Z Bogiem.